Witamy bardzo serdecznie Państwa na konferencji prasowej. Jesteśmy w ostatnim dniu kampanii, ostatnie godziny, aby namówić znajomych, przyjaciół, sąsiadów na udział w tych wyborach, o które zdecydują o tym, jak Polska będzie wyglądała przez następne lata. Jesteśmy w gronie poselskim, pan Grzegorz Schetyna, Michał Jaros oraz moja osoba wraz z wolontariuszami. Zachęcamy wszystkich Państwa do wzięcia udziału w wyborach. To najważniejsze wybory od trzydziestu lat. Jesteśmy w Bolesławcu, Gryfowie, Lwówku, także w Zgorzelcu i Lubaniu, a więc aktywnie zapraszając wszystkich do wzięcia udziału w wyborach. Bardzo proszę, pan Grzegorz Schetyna.
Ostatnie godziny, każdy baner jeszcze powieszony, każda ulotka rozdana, ale przede wszystkim obecność przy urnach wyborczych w niedzielę. Bądźmy tam rano, bo skutki pandemii ograniczają możliwość dostępu do lokali wyborczych, więc spodziewamy się kolejek i bardzo wysokiej frekwencji. Prosimy o udział, prosimy o głos na Rafała Trzaskowskiego. Polska zasługuje na prezydenta, który będzie łączył, nie dzielił, będzie szanował e, wspólnotę, będzie dobrze reprezentował nas w Europie i w świecie.
Szanowni Państwo, Rafał Trzaskowski mówił o nowej Solidarności. Wczoraj zaprezentował swój program wyborczy, który konsekwentnie od kilkunastu dni prezentował w różnych miejscach w Polsce, również na Dolnym Śląsku. To ważne, żebyśmy wzięli udział w wyborach. Każde są ważne, ale te mają szczególnie ważną, ważne znaczenie. Te wybory będą decydowały o przyszłości Polski na najbliższe lata, o to, jakiego będziemy mieli prezydenta, jak będzie reprezentował Polskę i czy będzie reprezentował wszystkich Polaków i Polki, czy będzie reprezentował tylko swoje środowisko polityczne. My chcemy prezydenta wszystkich. My chcemy prezydenta, który będzie walczył o Polskę równych szans, który będzie budował nową solidarność, bo ona jest dzisiaj potrzebna. Dlatego, szanowni Państwo, przekonujcie swoją rodzinę, sąsiadów, znajomych, wszystkich. Idźcie na wybory i do ostatnich godzin walczcie o głosy dla Rafała Trzaskowskiego.
Zachęcamy wszystkich mieszkańców Bolesławca i powiatu bolesławieckiego do aktywności przy urnach wyborczych już w najbliższą niedzielę. I bardzo proszę, jeżeli są pytania.
Ja mam pierwsze pytanie do pana posła Grzegorza Schetyny. Jeżeli pan y, Rafał Trzaskowski zostanie prezydentem, czy Platforma Obywatelska odbije władzę w Sejmiku y, Dolnośląskim? I czy zaakceptuje na przykład na funkcji marszałka naszego tutaj, z naszego rejonu, pana Cezarego Przybylskiego?
To oczywiście wszystko nie tylko zależy od wyniku wyborczego Rafała Trzaskowskiego. Wierzymy, że ma ogromną szansę zostać prezydentem Rzeczpospolitej. To też kwestia jakości pracy i refleksji w samym sejmiku. Uważamy, że każde rządzenie z PiS-em szkodzi naszemu regionowi. Ważne jest, żebyśmy stworzyli koalicję, która będzie szukać tego, co wspólne. Jak inwestować w najważniejsze miejsca regionu dolnośląskiego, jak budować te nowe relacje.
Jesteśmy gotowi do, do nowego początku, także w Sejmiku i w Urzędzie Marszałkowskim. Zależy nam na wykorzystaniu całego potencjału Dolnego Śląska. Każde miasto jest tak samo ważne, każdy powiat jest tak samo ważny. Potrzebujemy dobrej współpracy i jesteśmy do niej gotowi.
Do pana posła. Mieszkańcy Bolesławca mają problemy teraz, ponieważ no, jest po epidemii, czy w trakcie epidemii jesteśmy. Niektórzy przedsiębiorcy mają duże problemy, czy na przykład y, ta słynna bolesławiecka ceramika. Co byście, jak byście chcieli pomóc bolesławieckiej ceramice?
Po pierwsze, będziemy w perspektywie dwóch, trzech tygodni otwierać tutaj biuro poselskie, angażować wszystkich mieszkańców do takiej aktywności. Jesteśmy po rozmowach także z prezydentem. Aktywność biur poselskich i posłów, głównie w relacjach w Warszawie, ze sprawami przedsiębiorców, mieszkańców Bolesławca, jest czasami nieoceniona. To tak naprawdę my powinniśmy być rzecznikami wszystkich tych spraw, które nie są do rozwiązania na poziomie lokalnym i do tego się zobowiązujemy, do pełnej aktywności na rzecz także ceramiki bolesławieckiej, która jest symbolem całego regionu i jest takim znakomitym produktem eksportowym całej Polski, z czego słynie Bolesławiec. Więc jeżeli wszystkie te elementy dotrą do nas skutecznie, o to prosimy również, aby nam przekazywać te sprawy, które są często nie do załatwienia tutaj, a wymagają interwencji warszawskiej. Będziemy tutaj mieć dyżury, będziemy składać interpelacje, chodzić do ministerstw i pomagać tym firmom, które są po prostu taką markową, markowym produktem tej ziemi, ziemi bolesławieckiej.
I ostatnie pytanie, to już takie polityczne. Kiedy w Bolesławcu, proszę państwa, odbudujecie struktury Platformy Obywatelskiej?
To jesteśmy teraz tu, tu w kampanii wyborczej. Ten obraz jest bardzo budujący. Setki podpisów, które otrzymaliśmy w Bolesławcu, wsparcie wolontariuszy, to dla nas jest wyzwanie i jesteśmy gotowi do tego, żeby przedstawić nowych członków Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej, nowych liderów w porozumieniu z tą aktywnością posła Piotra Borysa. Zrobimy nową jakość Platformy Obywatelskiej w Bolesławcu. Jesteśmy tutaj przekonani, że to nam się uda i jesteśmy do niej.
A jeszcze jedno pytanie.
Jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz, chcemy, chciałem powiedzieć jeszcze jedna rzecz. Bardzo ważne też oczywiście trzeba podkreślić, bo Piotr Borys jest, ale jeszcze pani poseł Zosia, Zofia Czernow. I będziemy pracowali nad tym, żeby te struktury były odbudowane na tym poziomie, którym były, albo nawet lepiej, więc to wszystko jest przed nami, a teraz jest ten czas, gdzie widzimy, że Platforma Obywatelska, nawet jeśli tutaj nie ma ich zbyt wielu członków w Bolesławcu, to jednak jest, bo są wyborcy Platformy Obywatelskiej, co pokazali, zbierając podpisy, przekazując te podpisy i za to serdecznie dziękuję.
Jakieś przesłanie do przeciwników, do elektoratu Prawa i Sprawiedliwości macie Państwo?
Na te wybory, żeby mamy takie sygnały, mówią o tym socjologowie, że coraz więcej tych, którzy deklarowali jeszcze parę tygodni temu głosowanie na Andrzeja Dudę, dzisiaj chcą głosować na Rafała Trzaskowskiego.
Tak.
Tak trzymać, to jest dobry wybór. Wszyscy głosujemy na Rafała Trzaskowskiego dwudziestego ósmego czerwca. Dziękujemy.
Bardzo dziękujemy serdecznie.
Dzięki.
Bardzo dziękujemy.